Kilka tygodni temu Valve wprowadził update, który miał rzekomo naprawić bunnyhopa, którego wcześniej całkowicie zabili. No i trochę im nie wyszło. I to aż za bardzo. Na tym. O, odezwał się po polsku. Update spowodował, że gdy masz config na Desaptic i ustawisz sobie FPS-y na 64, to masz praktycznie auto bunnyhopa.
Umiem grać w FPS na CS1 grałem.
Oni są gdzieś ten, na rampie, znaczy na tym.
Flashuję rampę. Oni są w tym. W
Okej, dobra.
Dobra, masz 60 FPS-ów, lecisz do Ivy. Full BH.
Dobra.
Lepiej ze schodków perwa się odbić, wtedy masz 330 velo od razu.
Co jest, co jest, co jest?
No to są kółkowe strajfy.
Strafe mi siadł w końcu. Pawka, dziękuję, ja się do ciebie trochę przykleiłem i mnie trochę dało speeda.
O kurwa, biało.
No ja <laughs> Jak to leciało! I trafiłem go!
To jest under leci mid gdzieś.
Wow. Patego killa, jakiego będę mieć ja.
Ta? Chłopa prosto w łeb. Ty dachu. O.
Jeśli chcesz sprzedać swoje skiny bezpiecznie i w zamian za prawdziwe pieniądze, to zajrzyj na sellyourskins.com. Sellyourskins to zaufana polska strona, na którą możesz zalogować się przy użyciu Steam i po prostu wybierz skiny, które chcesz sprzedać. Zaakceptuj ofertę wymiany, a pieniądze otrzymasz już w kilka minut. Oferowane metody płatności to np. przelew bankowy, PayPal, Revolut, krypto i wiele innych. Możesz też otrzymać bonusy do 5% więcej pieniędzy przy wypłacie z systemu poziomów, który oferuje strona. Wbijaj z linku w opisie i użyj kodu PAWKA dla 5% więcej przy wypłacie. Dobra.
Bez głowy.
Daj bunny hopem, sobie przyspiesz. Leć, nie zatrzymuj się.
No już biegnę.
Wyklecam, dawaj, dawaj, lecimy.
No ja się, no przecież.
Rampę, dobra, to mu wyjeżdżam.
Pra.
Z pałaca.
Jest deep do prawej. Nie wychylił dalej. Prawo.
What the fuck?
Ja właśnie tak kurwa piszę ci na DM-ie i słyszę, jak coś za tą tupta.
Ale gdzie movement?
O! Jest mi.
No spoko.
Pawka, co to było?
Już zbejtowałem ci go, wiesz, jak jest.
Bierz go, bierz go, tygrysie.
Noga!
Że on się tak chce zaskanować nagle.
No tak, no w sensie ja nie wiem, co robił ten zielony, no tylko nie patrzył pałacu, skoro był na tych sercu. Jeszcze jeden rampa chyba.
Paweł!
O! Fajruję?
Jego to by nawet w domku, kurwa, nie.
Pierdolony.
O, 400 pingu, 500.
Lol. <laughs>
300 FPS tam miałem. W każdym miejscu jak wszedłem, mam 200. Konektor, kurwa.
Ja.
Dwa mam więcej. O! Fajnie tak. Oh my god.
Ostatni na A był.
O
Wow, w biegu daje ten chłop, by the way, Paweł. Nie, on tu będzie.
Dawaj na mnie. Oj, nieważne.
Dawaj na mnie.
<laughs> Wyleciałeś?
Sorry.
No czy nie, no tak szybko się kurwa jest.
Azja jest, Azja.
Był. <laughs>
Łokcia mi zabraknie.
Dobra, nie trafię.
<laughs>
A ja widziałem, jak nie
Yeah.
Dawaj go. <laughs>
Lecę na tego, w dżungli. A, zabiłeś go.
Rampa, znaczy konektor. Wow.
Okej. Lecę. Aha. Dobra.
Nie da się tu grać.
Albo już 20 do remisu. Weź to ugraj.
Idealnie wyszedł, no hit, po prostu ustawione.
File but yeah, fuck Roblox 2. Good, good, Minecraft good. Under? Oh my god, what under?
Chyba sobie żartujesz. Wow, ledwo go zabiłem.
One is gonna be under or TV room with AWP. Nice.
Dobra.
<laughs> To jest on! On tak wyzywa wszystkich od cheaterów.
U.
O! Ale klip.
Bihopczik, bhopczik. Orange, are you cheating, bro?
No.
Yeah, you are cheating, bro.
I'm yellow.
<laughs>
It's not cheating, but okay.
Ty go zabiję. Przecież ty...
What the fuck?
Nie.
He's moved down! What the fuck? What the fuck? He was fucking flashed. He's low HP. I got him 2 shots from Digo. Maybe 3 shots. Yeah. I got him 5 shots!
<laughs> Oh my god. Ja tego nie rozumiem, nie rozumiem.
Sorry, nie chciałem ci zabrać Medusa, flashuję ci dwa razy.
Dobra, patrz, jak szybko jestem tego maina. Ja już jestem w konekcie. Jestem speedhackiem. No i... <laughs>
On jest za sajtem, on jest...
Wiesz, coś śmieszne, nie?
Kurwa. To jest żart jakiś. Kurwa.
Co robisz?
Latam. Kurwa.
Блять. Ебать, он скачет, блядь. В натуре ковбой.
<laughs> Tylko pałacem.
Chodź, wyjebmy się.
<laughs> Bejtowo teraz tak, dwa flesze. Po prostu wybiegasz, nie?
To przez ścianę dostałem, no to Sigma.
Czekaj, Tetrisem polecę.
Co ty robisz?
Co to było?
I wanted, but fuck it. Keep it.
Ну ладно.
Łapka w górę i subskrypcja.
Dobra.
Yellow. I give you drop.
Oh my god, bro, what is this?
It's kill message.
I'm gonna be jump shotting with this. Ja nie mogę iść.
A one, what the fuck? Jeszcze jeden blisko, blisko. Leży. Nie co?
No i wbiegł mi znowu on, znowu on!
Carla.
Oh my god.
What the fuck? Jakieś akcje robić.
Nie no, nie. To się mi ogólnie chodzi, że zazwyczaj tak jest.
Okej.
Sorry man.
Tysięcy.
Zależy.
Ja pierdolę. Nie, to jest nielegalne. No ale...
Co to wam idzie? I ostatnia kuchnia.
Zrób ace'a.
Robię.
Nie, jeba mi.
Aj.
It's slow.
O!
Czemu cię zobaczymy? O, zabijesz, nice.
Co dałem? Co ja dałem, ty? Kuchni.
Okej.
Nie no, stary, już lecę. Ja sobie szybko na rampę, pa.
No ja też. Nie wiem. Okej, dole.
To było tak randomowe.
O Jezu, Mati.
Co mam robić, no?
Zabiłem go!
Zaraz ci. Dobra.
Chuj w dupę.
No scope'em nam idzie.
Kurwa, szmata
Zagraj.
Ale strzały za dupy daje.
pierdolona. No i 15 level i chuj mi w dupę.
Ej, on chce mnie kiknąć!
O Boże.
Bro, I'm not cheating.
Czemu?
<laughs> No gościu mówi, że ja cheatuję, chce mnie kiknąć, mnie zabije.
I think you play with cheat.
Bro, what the fuck is your problem?
Jebała zakroję pizda, bo.
Like...
You play with cheat.
Don't lose ammo. Yeah.
Yes, guys, I'm upgrading, I'm upgrading.
Stary, nie minęło 8 minut?
I'm 2 for 9.
Nie minęło. Nie. O, ja to krowa, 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 krowa.
<laughs> Krowa.
Krowa, krowa, muuu. Chodź na rampę.
Jak on w to dmucha!
Nie, dobra.
Oh my god.
Jezus.
Bro, your microphone is dead.
Zagiął bari.
Nie ma ich tu.
Stary, ten Full HD jest przereklamowane.
Czekaj.
Aha, dobra, pozdrawiam.
Czekaj, jumpscare'a chłopowi dam. Jak wróci do gry.
Www.
Dawaj ten beatbox, dawaj, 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 wtedy będę chłop siedzi.
Właśnie sprzątam pokój. Zjadłbym sobie kabaczka, hej!
<laughs> Jakie to było symfoniczne!
Zjadłbym sobie kabaczka, hej!